Przychodzi do mnie mnóstwo kobiet, które mówią: Pani Aniu, ja nie chcę tego czuć. Ja już nie potrafię sobie z tym poradzić. Co mam zrobić, żeby tego nie czuć? Tak właśnie działa na nas ciągłe bycie w stresie. Ale da się to przerwać, da się odzyskać lekkość. Potrzebne są tylko odpowiednie narzędzia. I tutaj, jeśli czujesz, że stres przejmuje kontrolę nad twoim ciałem, psychiką, nad całym życiem, nie chcesz już tylko przeżyć dnia, ale chcesz poczuć ulgę i równowagę, to mam dla ciebie coś ważnego. Bezpłatne szkolenie. Stres może zniszczyć twoje zdrowie i życie. Jak więc wyrwać się z pułapki ciągłego napięcia? Szkolenie odbędzie się trzydziestego pierwszego marca, w poniedziałek. Będzie się odbywało online i potrzebujesz jedynie działającego sprzętu z dostępnym internetem. W trakcie szkolenia będę dostępna dla Ciebie, będę przekazywać Ci wiedzę, ale też odpowiem na Twoje pytania. Wszystkie informacje, które poprowadzą Cię prosto na to szkolenie, znajdziesz w opisie tego filmu.